Na ryby.
I hop, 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 hop. I hop, i hop. Hop. O, cześć! Zrób mi cyrk! Misiu, ja też tak potrafię! O, hop, hop. Hop, hop, ja. Oj.
O, jakie fantastyczne robaczki! I ruszają się. Misiu, na moją coś bierze, a na twoją bierze? A kiedy wreszcie weźmie? A tutaj bierze? A czemu nie bierze? A gdzie bierze? A co bierze? A gdzie bierze? A jak bierze? A co bierze? O tak! Teraz bierze!
Gdy zaśpiewasz w letni dzień nad rzeczką, złotą rybkę muśnie ciepły wiatr.
Rybko, chcę odzyskać piłkę.
W łuskach jej odbije się słoneczko, wypięknieje wokół cały świat.
A teraz chciałbym magicznego lizaka.
Więc wypowiedz śmiało trzy życzenia, niech odmienią świat jak w cudnym śnie.
I coś dla misia.
Najpiękniejsze w życiu są marzenia, z przyjaciółmi warto dzielić je. Więc wypowiedz śmiało trzy życzenia, niech odmienią świat jak w cudnym śnie.
Dziękuję.
Najpiękniejsze w życiu są marzenia, z przyjaciółmi warto dzielić je.
Konfiturki.
Misiu! Zobacz, co ja potrafię! Hop! O! O rety! Spokojnie. Niam, niam, niam. Czegoś mi tu brakuje. Może dosolić? Misiu, patrz! Kosmonauta jak żywy! Lot przebiega zgodnie z planem. Oj. Ziemia, widzę ziemię! Ziemia, widzę ziemię! Ojejku, moje uszy! Uszy chyba na miejscu. Daj, pomogę! Misiu, idę z tobą! Aha! Zaraz coś tu wyczaruję. Na słodycze smaczek mam. Konfiturki przygotuję. Konfiturki będą mniam!
Co na grządkach obrodziło i co z drzewka można rwać lub do garnka się wrzuciło, do konfitur warto dać. Dorzucimy garść korzonków, grzybki z lasu, smaczny liść, kilo szyszek bez ogonków, żeby najadł się mój miś. Och, do życia nastawienie kulinarne dzisiaj mam. Najpyszniejsze konfiturki niedźwiedziowi memu dam.
Misiu, no gdzie ty łazisz? Wszystko już dawno stygnie. Jedz! <laughs> A to?
Spacerkiem idę po księżycu dziś. Lot przebiega zgodnie z planem.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!